Zapraszamy wszystkich chętnych w niedzielę.
Na otwarte Mistrzostwa Polski Kettlebell, które odbędą się w Siemianowicach Śląskich 20 września o godzinie 13. Zapraszamy wszystkich chętnych, którzy chcą startować jeszcze i także widzów. Przewidziane są fajne, ciekawe nagrody, w których można m.in. wygrać wejście na siłownię do renomowanych klubów fitness w Katowicach.
My też tam będziemy w roli sędziów, niestety nie zawodników, ale następnym razem już będziemy dźwigać żelastwo.
Skąd się w ogóle wziął pomysł na organizację takich mistrzostw?
Coraz bardziej popularne są w Polsce ćwiczenia z odważnikami kulowymi. Ze względu na to, że jest coraz większe zainteresowanie, zdecydowaliśmy się na to, żeby zorganizować na Śląsku tego typu zawody.
To przybliżmy sobie może ten system BOLT, w którym będą otwarte Mistrzostwa Polski przeprowadzane.
System BOLT dopuszcza start w różnych konkurencjach odważnikowych, natomiast w Siemianowicach będziemy realizować dwie z nich. Będzie można wystartować w podrzucie, podrzucie jednorącz i rwaniu. Są to dwie bardzo popularne w świecie odważnikowym konkurencje, dlatego też liczymy na duże zainteresowanie tymi zawodami.